Junipero Serra, właściwie Miguel Josep Serra i Ferrer, bo tak brzmi jego pełne imię i nazwisko, urodził się dwudziestego czwartego listopada tysiąc siedemset trzynastego roku w małym mieście Petra na hiszpańskiej wyspie Majorka, będącej jedną z wysp archipelagu Balearów na Morzu Śródziemnym. Już w szkole po raz pierwszy mały Miguel styka się z franciszkanami, dokładnie z zakonnikami tworzącymi zakon braci mniejszych obserwantów, a w wieku siedemnastu lat sam wstępuje w ich szeregi. Podczas składania ślubów zakonnych nadano mu imię Junipero, na cześć przedstawionego w kwiatkach świętego Franciszka brata Jałowca, który zgodnie z treścią przytoczonego dzieła był jednym z pierwszych towarzyszy świętego Franciszka z Asyżu. Studia odbył w Palmie i tam też zdobył doktorat z teologii. W tysiąc siedemset trzydziestym szóstym roku otrzymał święcenia kapłańskie. Był następnie kaznodzieją i spowiednikiem. Ze względu na swoje zdolności został mianowany lektorem filozofii, którą wykładał przez trzy lata, po czym powołano go na Uniwersytet Lullian w Palma de Mallorca, gdzie w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć wykładał teologię. Junipero nosił tytuł doktora teologii tegoż uniwersytetu. Z kazaniami zapraszano go do kościołów na całej wyspie. Wykształcony franciszkanin w tysiąc siedemset czterdziestym ósmym roku poczuł się powołany do pracy misyjnej. Rok później znajdował się już w Veracruz, w Meksyku. Stamtąd decyduje się przebyć ponad tysiąc kilometrów, by dotrzeć do miasta Meksyk. W mieście Meksyk uczył teologii w miejscowej Alma Mater. Podróżując na mule z Veracruz do stolicy zranił się w nogę. Rana nie zagoiła się do końca życia, co miało znaczenie, biorąc pod uwagę fakt, iż większość podróży misjonarskich przyszły błogosławiony odbywał pieszo. Serra, chcąc pracować wśród Indian, poprosił o wysłanie go do pracy misyjnej w Sierra Gordę na północy Meksyku. W misji tej zakonnik przebywał dziewięć lat. Zaczął od głoszenia kazań w miejscowym narzeczu i przystąpił do budowy kościoła. W międzyczasie nauczył się lokalnego dialektu i przetłumaczył z hiszpańskiego katechizm. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku został przełożonym pięciu okolicznych stacji misyjnych. Rok później mianowano go komisarzem inkwizycji dla całej Nowej Hiszpanii. Zrezygnował jednak z tego stanowiska i osiadł w stacji misyjnej w Jalpan. Na życzenie przełożonych odbudowywał następnie placówkę w San Saba, w Teksasie, potem zaś pracował w kolegium świętego Ferdynanda i był mistrzem nowicjuszy zakonu.
Następnie został odwołany do stolicy, gdzie zasłynął jako kaznodzieja i spowiednik. W tym okresie rozpoczął praktykę ostrego umartwienia. Gdy w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym jezuitów wydalono z Nowej Hiszpanii zgodnie z rozkazem Karola trzeciego, to prowadzone przez nich misje powierzono Franciszkanom. Mianowany ich przełożonym, Junipero ruszył z czternastoma innymi misjonarzami franciszkańskimi do Dolnej Kalifornii, żeby podjąć się wraz z nimi pracy apostolskiej. Na początku tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku towarzyszył gubernatorowi Gasparowi de Portola w wyprawie do Nowej Kalifornii. Po drodze założył jedyną franciszkańską misję na terenie Dolnej Kalifornii, San Fernando. Gdy ekspedycja dotarła do San Diego pierwszego lipca tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, Serra zatrzymał się, by założyć misję San Diego de Alcala, pierwszą z dwudziestu jeden założonych przez siebie w Kalifornii. Odegrały one ważną rolę w stopniowym nawracaniu miejscowej ludności na chrześcijaństwo. Po dotarciu w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku do Monterey założył misję San Carlos Borromeo de Carmelo. To w niej zakonnik osiadł i stała się jego bazą do dalszych wypraw misyjnych. Następnego roku główną siedzibę misji przeniesiono do Carmel by the Sea, dzisiaj znana jest jako Mission Carmel. W czasie, gdy Junipero Serra stał na czele grupy misjonarzy w Monterey, powstał szereg fundacji franciszkańskich: Mission San Antonio de Padua, Mission San Gabriel Archangel, Mission San Luis Obispo de Toulouse, Mission San Juan Capistrano, Mission San Francisco de Assis, Mission Santa Clara de Assis oraz Mission San Buenaventura. Większość z nich nosiła nazwy odwołujące się do postaci z historii ruchu franciszkańskiego, świętego Franciszka z Asyżu, świętej Klary z Asyżu, świętego Antoniego z Padwy, świętego Bonaventury czy świętego Jana z Capistranu. Przyszły błogosławiony był również obecny podczas erekcji misji w Santa Barbara dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku. Jej lokalizacji sprzeciwił się jednak gubernator Felipe de Neve. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku Serra musiał udać się do stolicy, by poprosić o usunięcie z urzędu gubernatora Kalifornii Pedro Fagesa. Wicekról Antonio Maria de Bucareli i Ursua przyznał rację Franciszkanom, usuwając Fagesa z piastowanego urzędu w tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku. Od tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku osobiście pilnował odbudowy misji w San Diego. Potem założył jeszcze San Francisco, San Juan Capistrano i Santa Clara. Nieco wcześniej otrzymał przywilej udzielania bierzmowania. W ostatnich trzech latach swojego życia przebywał pieszo dziewięćset kilometrów, by udzielać sakramentu bierzmowania w misjach usytuowanych między San Diego a San Francisco. Dzięki temu z jego rąk otrzymało ten sakrament kilka tysięcy wiernych. Nie zabrakło mu natomiast trudności w stosunkach z władzami cywilnymi.
Nazywany apostołem Kalifornii, w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim założył jeszcze stację misyjną San Buenaventura, po czym wrócił do stacji położonej nad rzeką Carmelą. Troskę o misję powierzył wtedy ukochanemu uczniowi, Franciszkowi Pelu. Misjonarz zmarł w wyniku ukąszenia przez jadowitego węża w misji Carmel by the Sea dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku niedaleko Monterrey. Pochowano go pod posadzką miejscowego kościoła parafialnego. Od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego jego statua przyozdabia salę kongresu w Waszyngtonie. Święty Jan Paweł drugi beatyfikował go w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Natomiast piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku papież Franciszek ogłosił, że w czasie wizyty w U S A włączy w poczet świętych błogosławionego Junipero Serrę poprzez kanonizację równoważną. Uroczystość kanonizacyjna odbyła się dwudziestego czwartego września dwa tysiące piętnastego roku. Tego dnia w Bazylice Niepokalanego Poczęcia w Waszyngtonie papież Franciszek kanonizował błogosławionego Junipera Serrę. Zakonnik jest uważany za założyciela kilkunastu miast amerykańskich. Brązowe rzeźby przedstawiające błogosławionego znajdują się w National Statuary Hall Collection na Kapitolu w Waszyngtonie oraz w parku przy Golden Gate w San Francisco. W dwa tysiące dwudziestym roku dziewiątego czerwca doszło do incydentu, podczas którego pomnik świętego Junipera został obalony podczas zamieszek przeciwko rasizmowi i przemocy policji. Zdaniem arcybiskup Cordileone akt ten świadczy o nieznajomości historii świętego Junipero, był bowiem wielkim bohaterem, obrońcą ludności tubylczej. Metropolita San Francisco wezwał więc do poznawania historii i wspaniałego dziedzictwa Kościoła w tym regionie. Do katolików natomiast zaapelował o modlitwę, post i pokutę, a w szczególności o odmawianie różańca, który, jak podkreślił, może zmienić bieg historii. Wspomnienie świętego Junipera Serry obchodzimy dwudziestego ósmego sierpnia.